W dzisiejszym odcinku przybliżę Państwu nieco historię Ślęży, tak naprawdę jednego z najważniejszych miejsc kultowych w Polsce, oczywiście w Polsce przedchrześcijańskiej, historię o monumentalnych rzeźbach tam odkrytych, ich możliwych twórcach oraz o tym, jak to niezwykłe miejsce łączyło tutaj w sobie różne kultury całej Europy. Zatem Ślęża jest to góra bogów i burz. Ta wyjątkowa góra była miejscem, które przyciągało tutaj ludzi już od samej epoki brązu, jednocześnie budząc w nich strach i też szacunek, co z pewnością przyczyniło się do tego, iż została uznana za miejsce bliskie bogom. Ślęża była miejscem kultu przez wiele wieków. Źródła pisane, takie jak zapiski Thietmara z jedenastego wieku, wspominają o pogańskich obrzędach odprawianych na górze. Tacyt i Ptolemeusz także opisywali istnienie tak zwanego świętego gaju Lugiów w tej okolicy, co sugeruje nam, iż tradycje kultowe trwały tutaj od bardzo dawna, aż po czasy wczesnego średniowiecza. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Ślęży są jej kamienne posągi, takie jak niedźwiedź, dzik, panna z rybą czy mnich. Te monumentalne dzieła wyróżniają się surową, prymitywną stylistyką i są wykonane z lokalnego granitu ślężańskiego, a ich geneza i funkcja od lat wzbudzają spory pośród różnych badaczy. Jedna z hipotez mówi nam o tym, iż są to dzieła Celtów, którzy przybyli tutaj na Śląsk w czwartym wieku przed naszą erą i pozostawili po sobie liczne ślady swojej kultury. Druga z hipotez, łużycka, mówi nam o tym, iż rzeźby mogły te powstać znacznie wcześniej, w siódmym szóstym wieku przed naszą erą, jako elementy kultu lokalnych ludów, ale również pamiętajmy o tym, iż znacznie później, w czasach wczesnego średniowiecza, elementem kultu obdarzali tą górę i przedmioty na niej się znajdujące Słowianie, czyli generalnie plemię Ślężan. Zwróćmy jednak teraz uwagę na Celtów. Celtowie byli znani ze swojej zaawansowanej sztuki i obróbki kamienia, a pojawili się na Śląsku, jak mówiłem wcześniej, w czwartym wieku przed naszą erą, a dowodem ich obecności są liczne znaleziska archeologiczne, takie jak ceramika grafitowa, żelazne zapinki czy szklane paciorki. I ślady te wskazują na intensywne osadnictwo celtyckie w tymże oto rejonie, a Ślęża mogła być dla nich świętym miejscem, tak zwanym Nemetonem, czyli świętym gajem. I rzeźby takie jak dzik czy niedźwiedź mogły pełnić funkcję strażników drogi procesyjnej prowadzącej na szczyt, gdzie odbywały się różne obrzędy, a symbolika tych zwierząt, siła, odwaga i połączenie z naturą miała szczególne znaczenie w mitologii celtyckiej. Przyjrzyjmy się teraz nieco greckim wpływom w sztuce Celtów. Jedną z najciekawszych rzeźb jest panna z rybą, znana także jako Święty Piotr.
Jej układ ciała, w którym ciężar spoczywa na jednej nodze, nawiązuje do greckiej sztuki klasycznej z piątego wieku przed naszą erą, a Celtowie, podróżując przez Nadrenię, adaptowali elementy greckiego kanonu, co widoczne jest w stylistyce rzeźb ze Ślęży. Ryba trzymana przez postać może zatem nawiązywać do celtyckiej symboliki mądrości oraz natchnienia. Najbardziej intrygujące podobieństwa rzeźb ze Ślęży odnajdujemy w tak zwanym Berrakos z Półwyspu Iberyjskiego, czyli monumentalnych kamiennych figur zwierząt wykonywanych przez Celtów, ale w Hiszpanii oraz Portugalii. I kolejne rzeźby, grzyb oraz mnich, gdzie grzyb wyróżnia się uproszczonymi fałdami szat i schematycznym przedstawieniem nóg jako jednej kolumny, co przypomina nam ponownie celtyckie słupy. Z kolei mnich o wysokości prawie trzech metrów, początkowo uznawany za średniowieczny słup graniczny, wskazuje na obrzędy religijne. Cofnijmy się teraz jeszcze bardziej w czasie, by przyjrzeć się kulturze łużyckiej, gdzie kamienne kręgi, ceramika odnalezione na sąsiedniej górze Raduni wskazują na bogate tradycje sakralne, ale właśnie tej wcześniejszej kultury. Ale z kolei niektórzy badacze uważają, iż mogły one zostać później przejęte przez Celtów i dostosowane do ich własnych obrzędów. Na terenie masywu Ślęży, w tym na szczycie Ślęży oraz w miejscach takich jak Radunia, Wieżyca, Gozdnica, czy nawet okolice rzeźby Panny z rybą znajdują się pozostałości prehistorycznych kamiennych wałów. I oczywiście najbardziej imponującym oraz jednocześnie czytelnym jest wał otaczający szczyt samej Ślęży. Ale zastanówmy się, kto i dlaczego wzniósł te wały. Tutaj mamy do czynienia z kilkoma różnymi teoriami. Mówi się o kulcie Słońca oraz Księżyca, gdzie archeolodzy często łączą same wały z pradawnym kultem Słońca znajdującym się na Ślęży oraz Księżyca, który mógłby znajdować się na Raduni. Ale na tym oczywiście nie koniec, bo inna z teorii mówi nam, iż same wały przypominają typowe fortyfikacje spotykane w innych pasmach górskich. Zatem może to nam sugerować, iż mogły one pełnić funkcję obronną, chroniąc samą osadę lub też miejsce kultu. Na wyróżnienie natomiast zdecydowanie zasługuje wał z samej Ślęży, gdzie jego konstrukcja wydaje się być znacznie solidniejsza i bardziej również przemyślana od tych z innych miejsc. I końcowo, kto wie, czy wał nie miał równocześnie dwojakiego charakteru kultowego, a zarazem obronnego.
I w tym momencie chciałbym Wam przypomnieć jeden z moich odcinków, czyli Sandomierskie Sakrum, Ziemia Święta Wiślan, ponieważ wiele setek kilometrów dalej, ale już w województwie sandomierskim, na Łysej Górze odnajdujemy bardzo podobne sanktuarium, czy też gród refugium, gdzie natkniemy się tam ponownie na umiejscowienie na takiej samej samotnej górze kolejnych wałów kamiennych, obronnych, bądź też o przeznaczeniu kultowym. A szczątki tych wałów możecie teraz zobaczyć w rogu na moim filmie. Czy zatem miejsca te są w jakiś sposób połączone przez poprzednią kulturę celtycką, a może jeszcze ją poprzedzającą, gdzie końcowo oba te miejsca na Dolnym Śląsku i w Sandomierskim stały się później, w czasach wczesnego średniowiecza, również miejscami kultu, ale już dla przybyłych tutaj Słowian zachodnich. I gdy mam tutaj na myśli sam wał, to jest on w kształcie półksiężyca, wystaje około jeden metr ponad powierzchnię terenu, o długości niemal czterystu metrów, otaczając górę z trzech stron, za wyjątkiem jednej z jej części, gdzie w centralnym miejscu znajdował się zbiornik wodny, w pobliżu którego znaleziono wiele przedmiotów z brązu oraz ceramiki, co możemy interpretować jako miejsce kultu. I na koniec przenieśmy się w czasy już nam bardzo bliskie, czyli do wczesnego średniowiecza, kiedy znajdowali się już tutaj Ślężanie, umiejscawiając na stoku Ślęży jeden ze swoich ważnych grodów, chociaż nie był on jedynym w tej okolicy. Ale skoro są grody, musiały być też i cmentarzyska, a nas interesuje ten, który przynależy do Będkowic. Datuje się go na czas od ósmego do dziewiątego wieku. Znajduje się niedaleko samego grodziska i składa się z kilkudziesięciu kopców podzielonych w grupy. Same kurhany mają kształt kolisty o średnicy od trzech do siedmiu metrów, a ich nasypy osiągają małą wysokość od trzydziestu centymetrów do zaledwie metra. Z kolei w ich wnętrzu odkryto czworokątne komory z lokalnego kamienia, również często wzmocnione drewnianymi belkami, a szczątki zmarłych po spaleniu na stosie składano w tych nasypach. Oczywiście odnaleziono też tutaj fragmenty naczyń, które służyły do składania ofiar podczas obrzędów ku czci przodków. I co bardzo istotne tutaj, to niektóre z kurhanów oznaczone były specjalnymi stelami, co wskazuje jednoznacznie na wyższy status pochowanych kiedyś tutaj osób. Wracając jednak do samego grodziska w Będkowicach, znajduje się ono około osiemset metrów od współczesnej wsi Będkowice, a gród powstał w ósmym wieku i funkcjonował aż do wieku dziesiątego.
Lokalizacja zdecydowanie strategiczna, gdyż otoczony był naturalnymi przeszkodami, a w jego skład wchodziły wały, fosa, wspominane wcześniej cmentarzysko, a co bardzo istotne, kamienny krąg kultowy. Gród ten był dwuczłonowy i dzielił się na wyższą część północną i niższą południową, oddzielony wałem. Bardzo dobrze ufortyfikowany, ponieważ pierwsza faza obronna to palisada z drewnianych słupów i plecionki. Natomiast już w drugiej zastosowano znaną konstrukcję przekładkową wzmocnioną gliną i kamieniami, a z kolei w trzeciej mamy do czynienia już z solidnym wałem skrzyniowym wypełnionym gliną i kamieniami, dodatkowo wzmocniony ławą. Co do mieszkańców samego grodu, przechodzimy tutaj od prostych półziemianek z paleniskami, aż po same naziemne chaty, wykonane w technice zrębowej z piecami kopułowymi i spadzistymi dachami. Podsumowując to wszystko, gród i cmentarzysko w Będkowicach są wyjątkowym świadectwem kultury i organizacji bez wątpienia słowiańskiego plemienia Ślężan, którzy to w końcu, pod koniec pierwszego tysiąclecia również okupowali tą górę. I również, podobnie jak inne kultury, w ich przypadku miejsce to łączyło w sobie funkcję obronną, mieszkalną i bardzo ważną kultową. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Czy Ślęża to góra Celtów, czy może Słowian? Czy może wspólny wynik wielu kultur tutaj ze sobą złączonych? Zapraszam Was poniżej pod filmem do dyskusji, ponieważ Wasze zdanie jest zawsze bardzo istotne dla tego kanału. A jeśli film spodobał się Wam, zapraszam do subskrypcji i przy tym nie zapomnij o tym, aby oznaczyć dzwoneczek, byś mógł otrzymywać kolejne powiadomienia o nowych filmach z tego kanału. Również pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia.